Wyciąg te ręce, stój ładnie.
Ale święty!
Lata.
Tutaj są dzieci.
Dzień dobry! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus!
Skąd, Mikołaju, przybyłeś?
Cześć! Witajcie! O, sekundę! Ojej! O!
Zmęczony bardzo. Usiądź, święty Mikołaju, usiądź.
Czy nie mogłyby dzieci lżejszych... To z nieba, możesz sobie zatrzymać. Czy nie mogłyby dzieci lżejszych prezentów zamawiać w przyszłym roku, bo mnie kręgosłup boli. Ja co roku to wszystko muszę dźwigać. Korzonki mnie już bolą tutaj.
Ale święty Mikołaju, dzieci są grzeczne i niestety wszystkie dostają prezenty. Właśnie.
Ale widzę, że tutaj grzeczne dzieci chyba zasłużyły, tak?
Usiądź, święty Mikołaju.
A gdzie ja w ogóle przyszedłem? Gdzie ja jestem? Bo nie wiem, czy dobrze... A jaka... No, a jaka to jest miejscowość?
Tak jak zamawiałyśmy, na 17.
Kasina? Kosin! A, to dobrze trafiłem. To mam coś dla was, mam dobrą wiadomość. To jest dla Mikołaja miejsce? O, a jest, które dziecko chciałoby Mikołajowi pomóc? Chodź tu, chłopczyku.
Święty Mikołaju, usiądź, odpocznij, bo dzieci przygotowały dla ciebie wiersze i piosenki. I teraz przedstawią.
O, no to chętnie posłucham.
Słuchaj.
A możesz sobie stanąć tu koło Mikołaja. Chcesz trzymać laskę?
Ho, ho, super!
A teraz powiemy wierszyk W mroźną noc grudniową. 3, 4.
W mroźną noc grudniową, wśród śnieżnej zamieci, para reniferów z nieba do nas leci. Ciągną piękne sanie w złocistym zaprzęgu, a w saniach Mikołaj i worek prezentów. Święty Mikołaju, na ciebie czekamy. Przez okno zmarznięte ciągle wyglądamy. Przyjdź do nas w gościnę, szczerze zapraszamy. Wierszyk ci powiemy, piosenkę zaśpiewamy.
Jeszcze zaśpiewamy Mikołajowi piosenkę.
Lubię piosenkę.
Niespodzianki, niespodzianki.
Niespodzianki, niespodzianki. Niespodzianki, Niespodzianki Mikołaja, wielkie sanki, a na saniach wielki wór, ciągnie reniferów sznur. Mikołaj nadjeżdża, prezenty nam wiezie, komu lalkę, komu piłkę, komu co przywiezie. Zabaweczki ukochane w wielkim worku są schowane, bo Mikołaj tam je ma, bo i zaraz nam je da. Mikołaj nadjeżdża, prezenty nam wiezie, komu lalkę, komu piłkę, komu co przywiezie. Bardzo grzeczni my byliśmy, mamie w domu pomogliśmy, więc prezenty są tuż, tuż, a Mikołaj jedzie już. Mikołaj nadjeżdża, prezenty nam wiezie, komu lalkę, komu piłkę, komu co przywiezie.
Wierszyk, teraz wiersz Mikołaju. 3, 4.
Wiesz, Mikołaju, tak myślimy sobie, że dobrze będzie, gdy powiemy tobie, że czasem ktoś z nas niegrzeczny bywa, złości się, płacze, kogoś przezywa, nie słucha mamy, nie pije mleka, nie chce pomagać, tylko narzeka. Dlatego dzisiaj, stojąc przed tobą, pragniemy połączyć się miłą zgodą. Powiemy razem tak, przepraszamy, od dzisiaj wszyscy się poprawiamy. Żeby Mikołaj mógł w przyszłym roku znowu prezenty przynieść na pokój.